Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj rozkład, który będzie odpowiadał na pytanie, co mężczyzna dzisiaj myślał o tobie, jakie są jego emocje. E, może jeżeli spotkaliście się ostatnio, to będziesz wiedziała, e, co teraz myśli o tobie. Także jest to rozkład ogólnie dla wszystkich, dla tych, którzy są już w związku, e, dla tych, którzy nie są. E, także zobaczymy sobie, co ogólnie dzisiaj ten facet, o którym myślisz, o tobie myślał. E, oczywiście e, ten rozkład jest bezterminowy, także może wydarzyć się w dowolnym momencie i to właśnie wtedy on będzie aktualny. A dodatkowo przypominam, że na stronie duchowy kierunek kropka p l znajdziesz czytania prywatne, które jeszcze bardziej szczegółowo mogą Ci pomóc, czy też wskazać jakąś drogę, jeżeli chodzi o relacje, czy też finanse. Także zapraszam serdecznie na stronę duchowy kierunek kropka p l. A teraz przełóżmy sobie lewą, lewą ręką karty, no i zobaczmy, co dzisiaj ciekawego mężczyzna myślał o Tobie. Także może dzisiaj czytanie zróbmy sobie na, na trzy karty. To będzie czytanie. Natomiast ewentualnie, jeżeli pojawi się taka potrzeba, to oczywiście bez problemu możemy te karty jeszcze sobie dobrać. Także to już zobaczymy w trakcie. Natomiast teraz zobaczmy pierwszą kartę. No i zaczynamy całkiem sympatycznie, myślę, bo to jest karta Lovers, karta kochanków. Także no bardzo, bardzo ciekawa karta w kontekście szczególnie właśnie tych myśli, o których tutaj będziemy mówić. Widać, że jego myśli o tobie są całkiem głębokie i intensywne. Tak ogólnie on myśli na temat waszej relacji, emocji i tych wyborów, które dotychczas gdzieś tam między wami i, i które podjęliście. Mógł myśleć o tobie jako o kimś wyjątkowym, kto wywołuje w nim dosyć silne uczucia, a jednocześnie zmusza go do refleksji nad swoimi priorytetami i decyzjami życiowymi. Ta karta jest związana z miłością, no na pewno taką intymnością, koniecznością podejmowania ważnych decyzji w kontekście waszej relacji. No i to oznacza, że jego myśli mogły dotyczyć tego, czy chce pogłębić waszą więź, może też zaryzykować i otworzyć się bardziej emocjonalnie, czy też stoi przed jakimś dylematem dotyczącym przyszłości waszej relacji. Także całkiem tutaj no ciekawie się zaczyna. Wydaje się, że, że on może myśleć, jak, jak zbliżyć się do ciebie i wprowadzić waszą relację na głębszy poziom, czy to poprzez szczere jakieś wyznanie uczuć, propozycję spędzenia więcej czasu razem, albo jakiś konkretny gest, który pokaże, że traktuje cię poważnie i właśnie będzie takim gdzieś tam zachętą, czy też wstępem do jeszcze głębszej relacji między wami.
To będzie taki znak, sygnał dla ciebie, a który też oczywiście da mu jakby wiadomość, czy ty jesteś tego chętna się tego podjąć. Może myśleć o zrobieniu czegoś romantycznego, na przykład zaproszenie cię na kolację, może jakiś wyjazd, czy inne wydarzenie, które pozwoli wam się zbliżyć emocjonalnie. Jeśli w jego życiu istnieją inne zobowiązania lub dylematy, mógł dzisiaj zastanawiać się, jak wpisać relację z tobą w swoje życie, w jego właśnie dylematy, podejmując decyzje, które będą zgodne z jego sercem. Więc w takim emocjonalnym aspekcie karta kochanków wskazuje na to, że mógł rozmyślać o swoich uczuciach do ciebie i o tym, jak silny wpływ masz na jego życie. Może czuć się poruszony twoją obecnością i zastanawiać się, czy to, co do ciebie czuje, jest czymś, co warto rozwijać jako coś długoterminowego i trwałego. Natomiast jeżeli wasza relacja jest już bardziej zaawansowana, mógł myśleć o przyszłości, na przykład o jakimś wspólnym życiu, budowaniu rodziny czy ostatecznym zobowiązaniu, na przykład oczywiście dziećmi. Jeśli dopiero się poznajecie, mógł analizować, czy jest gotowy na to, by otworzyć się przed tobą bardziej i w pełni zaufać swoim uczuciom. To jest również karta wyboru, więc jego myśli mogą dotyczyć ważnych decyzji związanych z waszą relacją. Na przykład postanowienie, że chce bardziej zaangażować się w tę relację lub próba pogodzenia emocji z praktycznymi aspektami życia, które gdzieś tam między wami występują. No, ciekawa, ciekawa na pewno karta i widać, że jego perspektywa jest taka, jak no, on dostrzega w tobie osobę o ogromnym znaczeniu życiowym, więc na pewno te decyzje, które będzie podejmował w swoim życiu, no będą na pewno gdzieś tam zahaczały o to, że ty, ty w tym życiu jesteś i na pewno będzie brał to pod uwagę, tak żeby po prostu dla was obu było gdzieś to, to wszystko przemyślane. Więc te, te jego myśli dzisiaj były całkiem, całkiem, myślę, no pozytywne w stosunku do ciebie. I mamy teraz Rycerza Mieczy, Knight of Swords, także, także kolejna, kolejna fajna karta. Widać, że jego myśli są dosyć dynamiczne, pełne determinacji i potrzeby działania, więc dosyć już tak wyry-, wyrywa się do tego działania. Gdzieś tam już chce właśnie tak ten właśnie rycerz mieczy przejść do przodu, iść dalej. Jego umysł mógł być zdominowany przez pragnienie szybkiego rozwiązania jakiejś sytuacji, możliwe, że wyjaśnienia czegoś między wami lub nawet pośpiesznego działania w twoim kierunku. Właśnie rycerz mieczy to jest taka szybka postać, taki ten on właśnie jest taki szybki, więc chce też takiego dynamicznego działania. Widać w nim dużą determinację.
Więc on mógł myśleć o tobie w kontekście konkretnej akcji, która wymaga no, zdecydowania i odwagi. Być może rozważał, jak skontaktować się z tobą, e, przedstawić swoje stanowisko, a może nawet wejść w dialog, który wyjaśni niedawne napięcie lub e, zacieśni waszą więź. Tutaj oczywiście zależnie od tego, w jakiej sytuacji się znajdujecie. E, I tutaj to, co, to, co ważne, to jest e, to, że on zastanawia się, czy powinien do ciebie zadzwonić, napisać wiadomość, e, czy może nawet niespodziewanie pojawić się, by wyrazić swoje zdanie na jakiś temat, który między wami gdzieś tam żyje. Jeśli między wami były jakieś nieporozumienia, mógł analizować, jak szybko i skutecznie wyjaśnić sytuację, no nie czekając na odpowiedni moment nawet. Jeśli natomiast nie było konfliktów, to mógł po prostu myśleć o tym, jak szybko przejść do działania, aby zrobić na tobie jakieś duże wrażenie, na przykład zaproponować coś spontanicznego, jakąś wspólną aktywność, chociażby bieganie, czy może, czy może jakieś kino, coś takiego, co właśnie wspólnie pozwoli wam spędzić miło czas. Więc, więc myślę, że właśnie takie dynamiczne akcje będą tutaj w jego pożądaniu i na jego myśli. Rycerz mieczy też często oznacza myśli pełne pasji i intensywności i to może sugerować, że jego umysł był pełen energii, a może nawet pewnej impulsywności, więc mógł myśleć o tobie jako o osobie, z którą trzeba działać odważnie i zdecydowanie. Być może w jego wyobrażeniach pojawiały się pomysły na to, jak zaimponować ci swoją determinacją lub jak pokazać, że jest gotowy walczyć o waszą relację. Jeśli pojawiły się jakieś trudności, mógł czuć, że musi stanąć na wysokości zadania i pokazać, że nie boi się wyzwań, jakie może stawiać wasza znajomość. Także widać, że jest bardzo zdeterminowany, żeby tę znajomość dalej popchnąć, dalej prowadzić, no i po prostu jakby kontynuować ją mimo wszystko tak naprawdę. Więc będzie chciał na pewno właśnie jakiegoś, jakiegoś kontaktu. Więc spodziewaj się, jeżeli na przykład nie macie kontaktu, to możesz spodziewać się właśnie wiadomości albo nawet czegoś więcej. Jeżeli ten kontakt chociaż jakiś tam słaby jest, to może nawet jakieś zaproszenie na kawę, czy też kolację. Tego właśnie bym oczekiwał. No i teraz dziesiątka pucharów na sam koniec, chociaż może coś jeszcze dobierzemy, ale zobaczymy. Dziesiątka pucharów jako trzecia karta ujawnia nam to taki pełen obraz spełnienia i harmonii i ciepła, o którym właśnie myślał ten człowiek w stosunku do ciebie. To jest karta, która gdzieś tam wyraża wizję idealnej relacji, emocjonalnego szczęścia oraz uczucie, że jesteś kimś, kto, kto gdzieś tam wnosi do jego życia poczucie stabilności i radości. Więc on mógł wyobrazić sobie, no właśnie, mógł sobie wyobrażać gdzieś tam was jako po prostu szczęśliwa, szczęśliwa relacja, na przykład jakieś budowanie domu, tworzenie rodziny, czy spędzanie czasu w, w bliskości. I to jest, myślę, że całkiem, całkiem fajna wizja. Takie, kurczę, mam wrażenie, że ma takie głębokie i satysfakcjonujące myśli o was. Natomiast jeżeli tutaj jeszcze taka, taka ważna rzecz, jeżeli dopiero się poznajecie, no to myślę, że te dziesięć kielichów będzie wskazywało na to, że mógł myśleć o tobie jako o osobie, z którą widzi potencjał na stworzenie czegoś trwałego i pięknego. Także na pewno, na pewno tutaj karta dziesięciu kielichów nie jest obojętna i na pewno jest właśnie takim pozytywnym znakiem, że ta osoba ma całkiem dużo planów w stosunku do ciebie i właśnie dzisiaj w jego myślach dominowały te plany i gdzieś tam no dużo, dużo na pewno myślał, jak to zrobić, żeby zrobić na tobie wrażenie. Nie wiem, czy lubisz coś takiego, jak ktoś właśnie tak się stara, może nawet na siłę zrobić jakieś wrażenie, ale tutaj na pewno dużo takich myśli było u niego i on będzie starał się na tobie gdzieś tam właśnie jakieś wywrzeć wrażenie. Także właśnie może jakaś kolacja, jakaś przejażdżka gdzieś, coś takiego, czegoś takiego możesz oczekiwać w kolejnych dniach albo tygodniach. No i co? Myślę, że to tyle. Myślę, że taka pozytywna wiadomość dla Ciebie. Także jeżeli chcesz przyjąć tę energię, to oczywiście pamiętaj o komentarzu. No a czytanie prywatne znajdziesz na duchowy kierunek kropka p l. Dziękuję za odsłuch i do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej!